Cześć oglądający, z tej strony Mushroomsie, ze mną jest...
Julia Weronika. Nie wchodzimy.
Dobra, wchodzimy.
I patrz.
Szkoda, że niedługo już się skończy ta fajna zabawa.
Czemu nie mogę iść? Tam, bo masz kuchnię.
Jest obok wejścia, pra... Let's go and see what... Chodźmy i zobaczmy, co się stało.
To jest cztery, trzy, dwa, jeden.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Kanapkę.
Breaking news.
O, dobra.
Brałam to chyba...
Uuu!
O, Jezu, boję.
What is that outside? Co jest teraz? To są tu. Kurde, uciekaj.
Jezu. Nie, ja nie umiem uciekać.
O mój Boże, to po...
Ej, to jest tutaj, jest! Uciekaj, uciekaj! Jumpscare.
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 Ej, na górę może.
Ja jestem na górze. Ja ucie... Ale tu też na górze też jest!
Gdzie?
Rozdwoił się!
Boże święty!
Jumpscare, jumpscare goni mnie!
Dobra, na górę!
Matko, nie mam życia, nie mam życia prawie, ale na górze też jest! A, ratunku, ratunku, nie mam pełnego życia, mam osiemdziesiąt...
Jezus, Jezus, Jezus!
Jumpscare, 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 jumpscare. Czka, zjadł mnie, zjadł, ja nie, nie mam już prawie życia, kurczę. Znaczy mam życie.
Jedz kanapki, jak nie masz życia.
Jem kanapkę. Nie, ja zaraz umrę, zaraz umrę. Zaraz umrę, nie mogę pić, nie mogę pić, nie mogę jeść, w ogóle nic nie mogę robić, co nie?
Jezus!
Jezu, ja nie, ja nie żyję prawie już.
Ja też prawie już nie żyję.
Pij wodę, bo kanapki nie działają. Pij wodę, pij wodę. Pi, woda dodaje ci trzy, dwa punkty. Skończyła mi się woda. Jezus.
Jest, ja nic nie widzę przez tego potwora.
Ja nie mogę, ja, ja nie mam... Nie no, ja nie mogę.
Ja nic nie widziałam. Odwrócenie czytam.
Jumps. Mówiłam.
Już widzę wczorajszą siebie, już widzę jutrzejszą, albo może jeszcze dzisiejszą siebie montującą to, która tak długo, no wiedziałam, że tam będzie sam. Podbiegł do niego.
Próbuję, nie działa.
No kurde.
Nie mogę, automatycznie.
What is it? What is doing?
Automatycznie mnie tu tepa, no. A!
Ej, to będzie genialny film.